Tradycyjnie w tłusty czwartek na Zamku w Toszku ogłoszono zwycięzcę plebiscytu Człowiek Roku Ziemi Toszeckiej.
Jest to konkurs, w którym mieszkańcy naszej gminy co roku wybierają jedną osobę, która w sposób szczególny wpisała się w, w wydarzenia poprzedniego roku lub w jakiś szczególny sposób, aby ją uhonorować za, za poprzedni rok. Także jest to na pewno duże wydarzenie dla całej naszej gminy, stąd tak dzisiaj liczna obecność gości.
Zasady są takie. Mniej więcej w ostatnim numerze lokalnej gazety Po troszku o Toszku umieszczamy kupony, na których mieszkańcy mogą głosować na dowolnie wybranych przez siebie mieszkańców gminy, bo taka jest, taka jest zasada. No i mieszkańcy oddają te swoje głosy. Punkty do głosowania są rozmieszczone w różnych miejscach na terenie naszej gminy. Po okresie głosowania wybieramy, zbieramy te wszystkie głosy i z tego wybieramy pięciu kandydatów, którzy są z największą ilością głosów, którzy są przedstawiani kapitule.
Zwycięzcą tegorocznej edycji konkursu została pani Gabriela Ziaja z Sarnowa.
Nadal jestem w szoku, nie mogę w to uwierzyć, że akurat nie na mnie, zwykłą taką osobę prostą ze wsi to trafiło, ale bardzo się cieszę.
To dla mnie ogromna przyjemność i zaszczyt, że mogłem prezentować dokonania tak wyjątkowej osoby, jednocześnie osoby bardzo, bardzo skromnej i takiej swojskiej, takiej naszej, która, która tak w życiu codziennym w zasadzie niczym się nie wyróżnia, ale robi wielkie rzeczy. Robi wielkie rzeczy dla naszej społeczności, robi wielkie rzeczy dla, dla całej naszej gminy. Zbudowała wspaniałą rodzinę, która jest dla niej wielkim wsparciem, a także oddaje się każdego dnia drugiemu człowiekowi.
Na Zamku w Toszku odbył się powiatowy festiwal Krepla.
Tym razem przepyszne kulinarne hity naszych kół gospodyń wiejskich, pączki, czyli tradycyjne kreple w wielu różnych wydaniach, w przeróżnych odsłonach, tradycyjne, różne wariacje, także naprawdę jury nie miało łatwego zadania.
Początki Powiatowego Festiwalu Krepla mają tak naprawdę już swoje źródła w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku, kiedy to zaczęliśmy od kręcenia filmików wśród kół gospodyń wiejskich z gminy Toszek. Wtedy panie przesyłały filmiki z przepisami i z tym, jak przebiega cały proces smażenia krepli. W dwa tysiące dwudziestym drugim zorganizowaliśmy mały festiwal Krepla, w którym wzięły udział wszystkie koła gospodyń wiejskich z gminy Toszek, a od dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku już poszerzyliśmy ten festiwal o koła z całego powiatu gliwickiego.
Poziom jest, jest niesamowity. No, poziom jest po prostu, tak jak dzisiaj powiedziałem, poziom jest od serca, a to jest chyba najwyższy poziom. Te wszystkie potrawy, które dzisiaj tutaj były przedstawione, które mieliśmy okazję jako jury konkursowe również kosztować, to naprawdę w to jest włożone w serce i wielka, wielka sublimacja smaku tych pań, kobiet, nowe podania, ciekawe, innowacyjne, naprawdę niesamowite rzeczy.
Zaskoczyło mnie właściwie wszystko, ja jestem mega zadowolony, a powiem tak, czas podnieść poziom, z, może w sensie z powiatu na województwo. Ja oczywiście przekażę marszałkowi, marszałkowi województwa śląskiego.
Na terenie powiatu gliwickiego działa trzydzieści siedem kół gospodyń wiejskich, ponad tysiąc członkiń i członków kół gospodyń wiejskich. Cieszymy się bardzo z tego, że co roku mamy kolejne koła, które dołączają do nas.
Znakomite nagrody, wyróżnienia, kreple, no przecudowne. Państwa prosimy.
W Sarnowie odbyło się pożegnanie basa, wydarzenie, które tradycyjnie kończy karnawał.
Pani, pani sołtys Sarnowa po raz trzeci organizuje pogrzebanie basa. Taka tradycja na zakończenie karnawału, wszyscy się bawimy wspólnie, bardzo barwny korowód, przebierańcy, także super zabawa, a tradycja wywodzi się z województwa opolskiego.
To nasza uroczystość to jest na okoliczność zakończenia karnawału. Tutaj okoliczne wioski chodzą z niedźwiedziem, czyli tak zwane wodzenie niedźwiedzia. No a my, żeby nie powielać tego samego, mamy pogrzebanie basa. Te pogrzebanie basa to jest coś takiego, że mamy taki prowiz- robimy taki prowizoryczny pogrzeb dużej trąby największej, która nazywa się właśnie bas. Przechodzimy przez całą wieś, ludzie dają nam jakieś datki, coś mocniejszego, kawkę.
Pod koniec lutego w Toszku odbył się bieg wsparcia dla osób z depresją. Uczestnicy rozpoczynali bieg w pięknej scenerii miejscowego zamku.
Dzisiaj mamy kilka dyscyplin. Pierwsze zaczynają się już o czternastej trzydzieści, będą ruszały długi bieg na trzynaście kilometrów i marsz na dziesięć kilometrów. A później mamy biegi dla dzieci i jeszcze krótsze dystanse, czyli pięć kilometrów marszu i pięć kilometrów biegu.
Biegu.
No i zapomniałabym, w Niewieszy dołączają do nas um, do, morsy, tak, grupa morsów i oni też będą jakby z nami się łączyć.
Morsy.
To już jest siódmy taki bieg wsparcia.
Właściwie można powiedzieć, że to już taka nasza mała tradycja jest.
Tak, tak, siódmy bieg wsparcia dla osób z, z depresją. Jego celem jest okazanie wsparcia właśnie osobom, które chorują na depresję. Zawsze odbywa się w lutym, w okolicy tego Światowego Dnia Walki z Depresją. No i chcemy też edukować, uświadamiać w temacie depresji i jakby sprawiać, że ludzie nie boją się o tym temacie rozmawiać.
Zapytaliśmy organizatorek biegu, jak należy się przygotować do startu.
No to znaczy myślę, że tutaj jest na tyle mm, szerokie pole do popisu, że każdy może znaleźć coś dla siebie, ponieważ tak jak koleżanka wspomniała, są i krótsze dystanse, i dłuższe, jest i bieg, i marsz, więc każdy znajdzie coś dla siebie, jeżeli tylko chce i nie trzeba specjalnie się jakoś bardzo przygotowywać.
Bieg na długim dystansie zakończył się nad zalewem w Niewieszy, gdzie na uczestników czekali członkowie klubu morsów.